Cześć, witajcie serdecznie z tej strony Matek, witam was i zapraszam na kolejny odcinek Knacka. Powoli i nieubłaganie zbliżamy się do wielkiego finału. Uzyskaliśmy pomoc Katriny, ocaliliśmy doktora, więc mamy jakichś sojuszników. No. I trochę tarczy. Pewnie jedną z finałowych...
Taka budowla ukryta pod wioską mnichów? Ksander bardzo się postarał, byśmy jej nie znaleźli.
Pewnie jedną z walk finałowych będzie walka z Tytanem. No. Załatwiony, a my rośniemy. Niedużo, bo niedużo, ale zawsze coś.
Niedobrze. Zamknięte.
Dla kogo zamknięte?
Dasz radę. Ciągnij!
Dlatego zamknięte. Przerdzewiałe jeszcze i odgięte w dodatku.
Nieźle. Możemy spróbować się przecisnąć.
Mhm. O, pokój. A w nim doświadczenie.
To więzienie. Wygląda na całkiem stare. Te skrzynie są pełne części robotów. Ksander coś knuje.
No knuje i to zapewne bardzo dużo złego. Jak to Ksander. Zawsze musi być ten zły.
Widziałeś, ile robotów strażników ma Katrina? Jak otworzymy te wielkie drzwi, może być gorąco.
A szczególnie, że wszystkie były na Raidera <laughs> zbudowane. Chyba bardzo musiał zaleźć jej za skórę, że aż taką ochronę sobie zrobiła. Najpierw tu.
Cii, tam są jacyś mnisi.
Do widzenia, dobranoc. Panom naprawdę dziękujemy. A dam ich radę ściągnąć? Nie. Nine. Dobra, czyli trzeba wózeczkiem.
Jakby nie mógł ten wózek kawałek dalej pojechać. Jak został wciągnięty na górę. Ci się obudzili. Au, to bolało. No i co? Bez tarczy już nie taki cwany jesteś.
Katrina czeka u podnóża góry. Trzeba się do niej dostać.
Dobra, rozpierducha zrobiona, tak jak należy.
Ciekawe, czy ta zdrajczyni też tu jest.
A, ta, w której żeś się zabujał, młody. No cóż. Do końca wyciągnąć i teraz szybko, zanim drzwi się zamkną. No, a, Knack. Myślałem, że doskoczy, a tu dupa. Na szczęście za drugim razem się udało to ogarnąć. Uuu.
Knack! Spójrz na to. Może stamtąd uda nam się otworzyć drzwi.
Tak.
Tak. Trochę to Johnem Wickiem zabrzmiało.
Więc to o to chodzi. Ksander je naprawia. Przywraca im pełną sprawność.
Chodźmy.
Czas na łomot. Trochę kickboxingu nie zaszkodzi.
Wiem. Ksander szykuje armię robotów. Najpierw wszystkie A teraz je usprawnia. Ten lepszy świat, o którym marzy, to rządy mnichów.
No cóż, jak każdy despota. Okej, tutaj już nic więcej nie ma, a tu będziemy musieli lepiej się pozbywać tych robotów, bo nie wiadomo, czy one się nie obudzą za chwilę. Chociaż szkoda, że Knack nie może przyłączać sobie ich części. Oho, kryształ by się przydał. A już jeden został. Chociaż już wiemy też, jak się kończyła pomoc robotów. Po tym, jak poprzednio zły protagonista oferował swoją pomoc i oferował roboty. Pyk. Jak delikatnie i z wyczuciem. Dobra, czyli trzeba wracać tą samą muszę niestety, mimo że tam są drzwi, to
Udało ci się, nadchodzą!
jednak trzeba było wyleźć trasą. Też ty skubańcu. Dobra. Uuu.
Niezły zryw.
O! Coś nowego! Katrina chyba usprawniła swoje roboty.
No to żeśmy pomoc niezłą dostali. Fajnie. Bardzo fajnie. Ej, to mnie się podoba.
Każdy zniszczony robot osłabia armię Ksandera. Jak tak dalej pójdzie, jego plany spełzną na niczym.
Au. I dubelek. No jak na razie nam pomaga, ale co z tego dalej wyjdzie? Zobaczymy. Najpierw muszę się doładować.
Fajnie, że te jej roboty nie stoją jakoś biernie, tylko faktycznie pomagają. No ale tu by się przydała ich pomoc i albo kryształ.
Dorwij dużego!
Kryształ.
Roboty Katriny zajmą się resztą.
Tak, zajmą się, a mi się zaraz życie skończy. Au. Okej. Wszyscy pokonani. To teraz ten duży jełop. Au, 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 au. Knack, uciekaj. No. Uff. Prawie poległem. Na szczęście tylko prawie. Mhm. A Knack mały się przeciśnie? Oczywiście, że przeciśnie. Okej, czyli ze skrzynki. Teraz ostrożnie.
Tytany też naprawia. Co teraz?
Teraz walczymy.
Te drzwi trzeba otworzyć z drugiej strony.
No, a, tutaj jest wejście, okej. O, jaki fajny złoty. Chodź tu, brzdącu. No skubany mi spierniczył. Aha. Czyli nie ściągnę teraz.
Połączę później na...
No te. Trzy tytany. Ciekawie.
Trzeba uciekać! A przy okazji znalazłem sekret. Konwerter energii cząstek, dobra. Rubinowy relikt. I co teraz z nimi zrobić? Oto jest pytanie. Szybko się przedostać. Au! Dobra, jedno wykorzystałem.
Trzech tytanów są w pełni sprawni. Nieźle. Naprawimy jeszcze jednego, potem załatwimy ostatnią rzecz. I będzie można atakować New Haven. Wkrótce wszystko będzie jak trzeba. Tak? Uratował się z wyspy?
Uratował? Jak to uratował?
Żołnierze! Zniszczcie to coś!
Oj. Czyli ona nic nie wiedziała.
Nie pozwólcie mu uciec!
Sander! Nie!
Dobra, trzeba spierniczeć nakiem. No niestety, dobra, czyli jednak w tamtą muszę zasuwać. No tak, jeden strzał i mnie nie ma. Pyk. Jak mi brakuje tych moich części teraz. To jest masakra. Dalej. Ale ja mogę przejść tędy. Aha. No dobra, to jestem... Nie jestem w czarnej dupie. Powodzenia życzę. Dobra, czyli trzeba tu skakać. No taki prawie, że no, zręcznościowy element. O, o.
No zręcznościowy, no bo inaczej tego się nie da się nazwać. Ucieczkę przed ludźmi z zakonu, przed mnichami. Po rurach, nie rurach. Okej. Ej, serio? Dobra.
O tak.
<laughs> Hello.
Knack, zabieraj się stamtąd!
No, czyli ona mogła nie wiedzieć. No! Co, ja mam za mało części, żeby na to skoczyć? Nie. Ale tych części by się o wiele więcej przydało. Jak mam walczyć z tytanem. No, wyjdziesz? No chodź. Podejdziesz? Pięknie. Pyk.
Trzech w pełni sprawnych tytanów. Brzmi przerażająco.
No i jest dosyć przerażające. Knack jakby nie patrzeć. To są tytani. A się... Myślałem, że się uchylę. A się wpakowałem prosto na tarczę.
Być ogromny.
Ale nie jesteś jeszcze Knack taki ogromny.
O, ale to jest piękne. Nice. Ja się zastanawiam, gdzie są roboty Katriny. Z pomocą. Okej. O, szlak. Dobra, rozładować go. Jeszcze żeby Knack dobrze celował, to bym się naprawdę cieszył z tego powodu. Bo tak to trochę lipa. Ale za to bardzo szybko rośniemy. Warto pozbierać sobie tarczę słoneczną. Ten ostatni tytan, mam wrażenie, że jest włączony w ogóle. Au! Morda tam. No. Spokój ma być. O! Prawie bym przegapił sekret. Oczywiście, że bierzemy część wykrywacza sekretów, bo to będzie niezbędne. Może do końca gry się uda go skompletować. Tak, ostatni tytan jest włączony.
Dobra, tutaj mamy...
Zaatakowałeś go tam?
Oczywiście, że tak. Wiedziałaś, że są problemem, ale jednak dałaś się pokierować emocjom.
Nie, tobie pozwoliłam, byś mną kierował. Nie tego chciał założyciel zakonu.
Ewo, Marius stworzył zakon po to, by władać tym światem. Przecież to wiesz. Zresztą nieważne. Pewnego dnia zrozumiesz, że to ja mam rację. Jak tylko mnisi zajmą pozycję, nie będziesz pamiętać o tych szczeniakach.
Szczeniakach? Knack i Lukas to moi przyjaciele.
Ja jestem przyjacielem, Ewo. Te szczeniaki są tylko... są po prostu nikim.
Dosyć, Ksander. Dosyć tych twoich planów, twoich chorych ambicji, twoich kłamstw. Dosyć!
Coś ty zrobiła?
Powinnam to zrobić dawno temu. Żegnaj, Ksander.
Ewa! Dokonałaś wyboru, Ewo. Ja dokonam swojego. Wyłączyć wszystko! Zbieramy się. Zabrać tylko to, co jest sprawne. Resztę wyrzucić na złom.
Ale co się zdarzy dalej, dowiemy się w następnym odcinku, także ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia wkrótce, trzymajcie się. Cześć!